Dzień dobry. Potrzymasz mi Watsona? Mar. Jest taka sprawa niecierpiąca zwłoki. Dobra, uwaga. Ja jestem Patryk.
To Julka, ja Martyna.
Julka, Martyna, jestem prywatnym detektywem.
O, wow.
Miałem gdzieś licencję, ale zgubiłem. Pokażę wam następnym razem, ok?
Dobrze.
Słuchajcie, jest sprawa.
Mhm.
Szukam mojego przyjaciela. Mój kumpel z podstawowy. Całą podstawowę spędziliśmy razem. Znasz?
Znam.
Znasz?
Mhm.
Gdzie go ostatni raz widziałaś?
W telewizji. Średnio.
W telewizji go widziałaś?
No, w telewizji.
Jako kto? Jeszcze powiedz mi, jako ksiądz, to już w ogóle nie uwierzę.
Działa.
Frytki masz jeszcze? Daj jedną. Watson chcesz? Watson, masz fryteczkę.
No.
Ale teraz tak. Skupmy się, dziewczyny. Gdzie go widziałyście ostatni raz?
No w telewizji mówię wam.
Ale co mi po telewizji? Ja go muszę zobaczyć tu. Chodzę, szukam. Nie mogę gościa znaleźć. Kojarzysz, prawda? Zobacz.
Tak, no.
Chcesz?
Tak.
Spróbuj. Mm. Watsona ulubiony. Watson! Spróbuj, pychota.
Dobra, no.
E, pomożecie mi go znaleźć?
No możemy chyba, nie?
Pomożecie?